Nie ma to jak wywalenie live'a. I nawet nie wiedziałem, że mi wywaliło live'a. Nie zauważyłem po prostu.
Hey, come on, boy. Relax.
Boże, nienawidzę tego. Nie wiem, chyba zrezygnuję ze streamowania na dwie platformy. To się kompletnie nie opłaca. Strasznie wywala live'a. Jak streamuję na dwie platformy. To nie jest dobry pomysł. Dobra. Teraz tak. Tutaj mamy, co mamy tutaj? Ściąganie zbiegów. Wow. Według wujka szeryf Valentine wystawił list gończy. Listy gończe, przepraszam. Ciekawe. O co come on. Tutaj co mamy za misję? Dobra, wypytać się musimy. A tutaj mamy, co za misję mamy? Dobra, tu po prostu zwykła rozmowa. Więc polecimy sobie na tą zwykłą rozmowę. Zobaczymy, co nam powie.
Morning, Arthur.
Ciekawego. Dzień dobry, dzień dobry, pani. Witam bardzo serdecznie. Nie wiem, dlaczego mi tego streama tak wywala zawsze. Jest niepojęte. Witam bardzo serdecznie.
Herr Morgan! Herr Morgan!
Hej, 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 hej.
You busy, my friend?
Why?
I'll cut you in.
Witam, witam.
Loaning. Already?
You know how it is. People is happy to borrow off someone like me, but more enthusiastic paying back to someone like you.
Of course. Who are they?
Let me see. A Chick Matthews works at Guthrie Farm. He's a hand, I believe. Mr. Wróbel, the small holder at Painted Sky, runs the operations there. Badly. Miss Lily Millet is a ranch maid up at Emerald Ranch.
And here was me believing Dutch's bluster about us helping folk.
It's legal work, Mr. Morgan. Debtors belong in prison. We are doing them a favor.
Aye, and I'll make sure they see it in them terms.
Put the debts in the deed box and try not to kill them.
Dobra, okej.
It's very bad for business.
Postaraj się nie zabijać dłużników. Brzmi bardzo sensownie. Dobra, znacznik na radarze wskazuje miejsca. Okej, czyli tutaj jedno, drugie, trzecie.
Okej. Dobra. To lecimy do pana Wróbla. Czyli do pana Polaka. Polako. Ciekawe, czy mój koń tutaj przyjdzie. Oczywiście, że przybiegnie. Chodź tu, Mućka, chodź. Chodź do mnie, Mućka, chodź, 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 chodź. Chodź, Mućka, chodź. Ojeju, jak się denerwuje. No chodź, Mućka. No. Chodź do tatusia, chodź. No i hops.
All right, boy.
Alright, boy. Dobra, lecimy. Tutaj gdzieś na dół trzeba zjechać. Przy okazji nie spierdolić się zbytnio. Zróbmy to w ten sposób. No i wio. Poszli.
Now, come on. All right, boy.
Przestraszony przez drapieżnika. Co tam był? Wąż? Wąż jadowity czy co?
You're all right, boy.
O, konie dzikie.
Oh, ain't that a beauty?
Nieznajomy.
Easy, easy.
That's exactly what I've been looking for.
Tego właśnie szukałem. Czego szukałem?
Oh, yeah. That'll keep me going all right. Mm-hmm.
Co ty robisz? Kupę?
Well, hey there, partner. Come take a look at this. Look at this, my friend.
Chodź zobacz, ale co? Co tu masz?
Tobacco.
Tytoń.
Nature's gift to us all. Focuses the mind like nothing else.
Whatever you say.
Well, I say, why buy it off the shelves when you can make your own?
Niech ci będzie.
Well, plenty left here if you're interested. I'd best keep moving.
Dobra, podnieś. Tytoń.
There you go.
Okej. Dobra, podnieś. Dobra, mamy coś jeszcze tutaj? Nie. Wsiądźmy do naszego konika. No i lecimy do pana Wróbla.
Yeah.
Ściągnąć dług. Dobra, tutaj chyba damy radę przez tą wodę przejechać. Oj tak, byczku.
O, już niedaleko jesteśmy. Praktycznie, że na miejscu. Dobra.
Easy, whoa.
Nie bij Polaka robaka. Oj tak, spróbujemy. Zobaczymy, co nam powie. Pan Polak robak.
Knock, knock, Mr. Wróbel.
Puk, puk, panie Wróbel.
No, przepraszam, co pan robi w moim domu?
<sighs> God damn it.
Skonfrontuj.
English? You speak English?
Silesia.
Yeah, good for you.
Upper Silesia.
I'm here for money that you borrow from a German man.
Aha, German.
Look.
Mein Herr, sprechen das des Kaiserreiches, ja?
Nah, I don't speak German neither. I'm here for money. Money. You borrowed from Leopold Strauss.
Money!
Aha. Aha, Leopold Strauss.
Uh-huh. Yeah. So it's time to pay. Where is it?
Oh, well, no have nothing. It's very bad winter.
We've all had a bad winter, pal. Where is it?
Oh, no. No, nie, nie.
No, no, no. Zagróź.
Now, you remember where you're keeping that silver?
Potrzebuję trochę czasu. Znajdę ci pieniądze.
Oh, still don't understand you. Where is the money? Gold, dollars.
Nie rób tego. I have nothing.
Dobra, może on gdzieś tutaj ma schowane te pieniądze.
Ah, no, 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 no. Please, no. No have money, but I have this. It's good.
Dawaj kasę!
It's good. It's valuable.
Z Warszawy, tak?
It's Warszawa, yes.
I have your things, okay? I have anything in here or out there.
Yes.
Dobra, sprawdźmy, co tutaj masz z Warszawy.
Longer I look, the madder I get.
R zabierz.
Very valuable, good.
Co tu mamy? Papierosy. Przeszukaj szafkę.
Not good yet.
Sprawdźmy dalej. O! Tutaj coś mamy jeszcze.
Don't even speak English.
No.
Antyczny zegarek.
No, no, no.
Nie, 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 nie.
Yes, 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 yes.
Zamknij. Mały stolik. Co tu jeszcze mamy? Tu coś mamy, ok.
Better be something somewhere.
Sprawdźmy.
Nie rób tego! I need, I must eat, proszę!
Okay, that should about cover things.
Dawaj wszystko.